Dzień dobry, dzisiaj pokażę, jak na drukarce fiskalnej po, w połączeniu z naszym programem W dwa S oraz modułem do faktur wydrukować paragon z Baselinkera. Po pierwsze musimy mieć program W dwa S. Po drugie musimy mieć, dokupić sobie moduł do faktur i paragonów i go skonfigurować. Tutaj wpisać licencję. Jeżeli mamy to zrobione, w zakładce konfiguracja ustawienia w zakładce dodatkowej WAPRO, paragony, musimy sobie ustawić urządzenie fiskalne. Jak widać, to urządzenie fiskalne jest skonfigurowane po sieci, tak? Mamy sobie wydrukować paragon imienny na magazynie głównym. Tu musimy sobie wziąć, wybrać markę drukarki fiskalnej. Ja wybrałem elzab, ponieważ taką posiadam, natomiast program kompatybilny jest też z drukarkami firmy posnet. Tu sobie wystawiamy cennik, z jakim ma być wystawiony paragon, domyślną płatność. Tu możemy sobie wystawić dodatkowo drukarkę taką na przykład laserową albo atramentową, gdzie dodatkowo wystawi się jakby paragon w formie z W F Maga i tam możemy sobie go wydrukować. Ja teraz nie będę tego potrzebował. I tu możemy sobie wystawić status, na jaki zmieni się dokument po wystawieniu paragonu i po zaimportowaniu tego paragonu do systemu baselinker. Filtruj paragony po statusie akurat Baselinkera nie dotyczy, tylko innych sklepów, także tutaj co byśmy nie ustawili, to nie ma znaczenia. Tutaj sobie możemy ograniczyć, aby pobierał paragony sprzed siedmiu dni. Pobieraj opłacone zamówienia to jest tylko w przypadku innych sklepów, nie Baselinkera. I tu jest jeszcze takie zabezpieczenie, żeby pobierał paragony, jeśli zamówienie jest dodane, bo możemy sobie jakby w dwóch scenariuszach importować te paragony. Jakby same paragony w zakładce sklep paragony, ewentualnie pierw zamówienia importujemy do systemu WAPRO, a potem w drugim jakby kroku paragony. Tak? I to jest takie zabezpieczenie. Ja może pokażę, jak ono działa. Tutaj sobie mamy, no, tutaj sobie mamy takie zamówienie testowe z systemu baselinker. Zobaczymy, jak sobie to działa, czyli wchodzimy sobie w zamówienia.
I mamy, i mamy sobie to zamówienie, tak? I teraz tak, jeżeli zaznaczymy tą opcję i teraz sobie tu zrobimy wystaw paragon, i tu sobie zapiszemy te zmiany, nie chcę wychodzić z okna, to dopóki to zamówienie zostanie zaimportowane, to paragon z tego zamówienia nie będzie widoczny. Jak widać, program go tu widzi, jest jedyneczka, jednak go nie pokazuje, bo jest załączone to, to zabezpieczenie. Ale jeśli tę opcję sobie wyłączymy, nie chcę wychodzić, to ten, to ten paragon jest tutaj widoczny. Tak? Natomiast ja pokażę tą drugi scenariusz, czyli pierw import zamówień, a następnie import paragonu, bo to jest opcja moim zdaniem ciekawsza i prezentuje jakby cały przebieg operacji po stronie biznesowej. Czyli to sobie zaznaczamy tą opcję, wchodzimy sobie w sklep zamówienia, wchodzimy sobie tutaj, tu jest specjalnie Jan Kowalski dwa, zostało zmienione. Jak widać, tego zamówienia jeszcze nie ma. Numer zamówienia klienta to jest taki. Czyli teraz sobie je importujemy. Zaimportowaliśmy sobie. Ono teraz w W F Magu się pojawi jako niezrealizowane. Tutaj widać. Zamówiono, to jest do rezerwacji. Zarezerwowano, bo jest opcja w, w W dwa S włączona, żeby rezerwował takie towary, więc jest towar zarezerwowany. Zrealizowano jest zero sztuk. Po stronie dokumentów handlowych jest paragon, ale to jest nie do tej operacji. Teraz sobie zobaczymy drugi. Proszę sobie zwrócić na ekranik tutaj, na drukarkę, co się stanie. Czyli robimy sobie paragony.
Mamy ten paragon. Robimy sobie import. Jak widać, drukarka go wydrukowała. Można sobie go zobaczyć. sto sześćdziesiąt pięć złotych dwadzieścia pięć groszy. Tutaj jest komunikat OK, wszystko się zakończyło pomyślnie. I teraz jak to wygląda po stronie, po stronie systemu Baselinker. Tutaj jak widać drukarka fiskalna oczekuje, ale jak sobie klikniemy odśwież, to mamy tutaj, że już jest drukarka fiskalna zrobiona. I teraz jak sobie wejdziemy w ten paragon, to on już klientowi nie pokazuje tego numeru, który ma tutaj, czyli tego numeru wewnętrznego z systemu Baselinker, który zresztą jest tutaj w nagłówku, ale pokazuje ten numer z systemu W F M A G. Tak? Tu są pozycje tego paragonu. Kwota się zgadza, jak widać na paragonie, sto sześćdziesiąt pięć złotych. Do tego dokumentu są załączony dokument W Z, który jest tak naprawdę W Z-ką, czyli dotyczy towarów, i dokument S U to jest tak zwana W Z-ka, ale na usługi. Tak? Czyli jak widać koszty dostawy są usługą, więc jest dokument S U dołączony do paragonu. A teraz jak sobie wejdziemy w zamówienia i odświeżymy sobie tu F pięć, to widzimy, że jest zamknięte i już do rezerwacji jest zero, zero, natomiast jest zrealizowany, zrealizowany jeden. I tu mamy sobie, możemy sobie zobaczyć realizację tego, y, zamówienia. Jak widać są te same dokumenty, czyli W Z i S U. No i tak to wygląda po stronie W dwa S A. Także dziękuję za obejrzenie filmu i do zobaczenia.